Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest dziedzina funkcji wielu zmiennych. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. Moi drodzy, naszym zadaniem jest określenie dziedziny funkcji w naszym przypadku dwóch zmiennych. Jak to zrobimy? No więc nie będziemy w tym przypadku akurat wyliczać konkretnej liczby, konkretnego zbioru. My sobie, można powiedzieć, określimy, jak te zbiory wyglądają, by natomiast jeżeli będziecie chcieli albo będziecie musieli, na przykład, to sobie narysujecie to. Ponieważ, jak już często wspominam, każdy z Was ma inne wymagania co do danych tutaj poleceń w zadaniach, dlatego my określimy, przedstawimy to w pewnych układach nierówności, Wy natomiast będziecie mogli sobie potem zrobić z tym to, co będziecie po prostu musieli. No więc, moi drodzy, przyjrzyjmy się naszej funkcji. Nasza funkcja to logarytm. Mamy logarytm z ilorazu x plus y przez 3x minus y. No i cóż możemy tutaj od razu sobie pozakładać? Dziedzina to są takie liczby, które jeżeli wstawię do mojej funkcji, to mi tej funkcji nie popsują. Czyli, no, można powiedzieć, nie narobią nam bałaganu. No i cóż, mamy logarytm, więc pierwszą rzeczą, która mnie interesuje w logarytmie, to jest co? To jest to, żeby argument mojego logarytmu był większy od zera. Czyli ja od razu zapisuję, że mój x plus y przez 3x minus y jest większy od zera. Ale chcę jeszcze pewną rzecz tutaj założyć i ona wyszłaby nam potem w naszej nierówności, jednakże ku pamięci i tak, aby na przyszłość było to jasne, pojawił się ułamek, więc my od razu też musimy założyć, co w ułamku nie może być zerem, mianownik, więc piszemy sobie i, czyli jednocześnie te warunki muszą zachodzić, czyli 3x minus y musi być różny od zera. No i teraz, moi drodzy, co możemy zrobić, od czego należy zacząć? No wiadomo, że łatwiej będzie nam zacząć od tej naszej nierówności, naszego nierównania, możemy powiedzieć, czyli wystarczy, że sobie przeniesiemy tutaj 3x różny od y, czyli dla y różnych od 3x w tym ułamku zera nie będzie, czyli na przykład kiedy będziemy mieć po prostu, to widać, jakbyście sobie narysowali prostą y równa się 3x, to ona nie może się jakby w naszym obszarze liczbowym nie może się znajdować, czyli tego bardzo mocno nie chcemy. No to zajmijmy się teraz naszą nierównością, która jest dosyć ciekawa, bo też w ciekawy sposób ją rozwiążemy. Otóż, żeby się nie bawić, bo gdy macie same xy, no to wiadomo, jak się rozwiązuje nierówności wymierne. Mnożymy przez kwadrat mianownika, I powstaje nam jakiś wielomian, ten wielomian sobie rozkładamy i tak dalej, i tak dalej. No tu mamy dwie zmienne, więc nie chcemy tego robić, bo możemy się trochę pogubić, więc zrobimy sobie tak, że znajdziemy sobie takie możliwości, które w ostateczności w ilorazie dadzą nam liczbę dodatnią, no bo takiej szukamy. Czyli kiedy ułamek da nam liczbę dodatnią? No kiedy na górze i na dole są plusy, albo na górze i na dole są dwa minusy, tak? Czyli albo kiedy x plus y jest większy od 0 i 3x minus y jest większy od 0, czyli pierwszy warunek, albo gdy, czyli mamy lub, x plus y jest mniejszy od 0 i 3x minus y jest mniejszy od 0. Czyli dla takich dwóch warunków nasz ułamek będzie dodatni, czyli taki jak chcemy. No to rozwiążmy sobie to, wyliczając y, czyli w tym momencie y będzie większy od minus x. Natomiast tutaj y będzie mniejszy, jeżeli go przeniesiemy, to będzie mniejszy od 3x, czyli mamy tutaj taki warunek, lub i tu podobnie, czyli y będzie mniejszy od minus x oraz y będzie większy od 3x. I teraz rzućmy okiem, moi drodzy, czy tutaj gdzieś mamy, że y jest równy 3x. No nie mamy, dlatego że automatycznie już w naszym założeniu wyszło, że nasz ułamek ma być większy od zera, a nie większy równy. Czyli już ta opcja, gdy y równa się 3x nam odpadła, ale pamiętajcie, żeby to zweryfikować. I jak już wspominałam, powstały nam dwa układy nierówności. Jeżeli chcecie to sobie narysować, jak najbardziej możecie. Jeżeli nie jesteście pewni, wysyłajcie wasze rysunki nam na maila podanego w opisie do tego filmu, w formie zdjęcia czy w formie dokumentu Word, jakkolwiek chcecie. I my chętnie sprawdzimy i zobaczymy tutaj, czy oby faktycznie to wszystko jest dobrze zrobione. Tak zakończymy nasze zadanie. Rozwiązaliśmy dziedzinę, to jest dziedzina naszej funkcji dwóch zmiennych podanej na początku. Ja zapraszam do kolejnych części, do kolejnych filmów związanych z dziedziną funkcji wielu zmiennych, do zadań ogólnie związanych z funkcjami wielu zmiennych. Jak już wspominałam, jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakiś film, to to wszystko kierujcie na maila, który jest w opisie do filmu. Zachęcam do polubienia tego filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.